Drabinka koordynacyjna jest to bardzo prosty sprzęt do ćwiczeń, za pomocą którego możemy poprawiać naszą szybkość, zwinność, siłę, a przede wszystkim koordynację. I za pomocą tego, poza tym, że będziemy poprawiać, poprawiać nasze wyniki sportowe, będziemy jakby zmniejszać szanse na powstanie różnego rodzaju urazów, ponieważ nasz organizm będzie gotowy na różny scenariusz, który może nas spotkać podczas uprawiania sportu. Dlatego dzisiaj chciałbym Wam pokazać kilka ćwiczeń z wykorzystaniem takiej drabinki koordynacyjnej i te ćwiczenia będą jakby na różnym poziomie zaawansowania, tak żeby każdy z Was mógł sobie przynajmniej kilka znaleźć i z łatwością podczas swojego treningu takie ćwiczenia wdrożyć. Zapraszam.
I na koniec chciałem jeszcze tylko dodać, że trening z wykorzystaniem tej drabinki koordynacyjnej możemy wykonać, na, możemy wykonywać sobie bardzo często. Może to być zarówno forma rozgrzewki przed naszym głównym treningiem, ale może to możemy na trening z wykorzystaniem drabinki poświęcić nawet trzydzieści czy czterdzieści minut. Zależy to jest oczywiście od tego, ile mamy siły i co chcemy za pomocą tego osiągnąć, albo po prostu jakie mamy braki w naszym przygotowaniu sportowym, co chcielibyśmy po prostu poprawić. Też nie zniechęcajcie się tym, że na początku pewne rzeczy mogą nie wychodzić, że będziecie gdzieś wychodzić poza linię. Podczas tych ćwiczeń ta koordynacja praktycznie z tygodnia na tydzień, a czasem z dnia na dzień ona będzie się, będzie się poprawiać, więc warto też pamiętać, że ćwiczenia, które nam nie wychodzą, z którymi mamy problem, one po prostu uderzają w to nasze najsłabsze ogniwo i tak naprawdę powinniśmy robić jak najwięcej tych rzeczy, które nam nie wychodzą, które są ciężkie, bo wtedy w mocniejszy sposób działamy na nasz układ nerwowy, na nasze mięśnie, na całe nasze ciało, więc życzę <laughs> powodzenia.